Ej, mam déjà vu. Znowu Amazon, znowu komiks, którego nie czytałam i znowu każesz mi coś oglądać.
Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj.
Jak zwykle Natalia, cześć. Co tam ten Amazon znowu tutaj przyniósł?
To wcale nie jest tak, że ja ci coś każę oglądać, to jest nasza wspólna decyzja. <laughs> I dzisiaj zareagujemy sobie, bo jeszcze nie widzieliśmy tego zwiastuna. Widziałem teaser, ale to trochę inna rzecz. Zwiastun serialu Paper Girls. Co to jest Paper Girls? Ludzie, którzy czytają komiksy, mogą trochę wiedzieć, o co chodzi, ponieważ jest to adaptacja serialowa tego oto komiksu wydanego kilka lat temu w Polsce przez Nonstop Comics. Autorów chociażby Sagi, jeśli ktoś wie, to wie. I wtedy, kiedy ten komiks wychodził, był reklamowany jako taka trochę odpowiedź na Stranger Things, tylko patrz, dziewczyny tutaj są.
Okej.
Więc, ale największy plot twist jest trochę inny niż Stranger Things i ogólnie fabuła tego komiksu, jakby pomimo tego, że tutaj mamy też dużo fantastyki i dużo też takich retro rzeczy, to cały premise tego serialu jest zupełnie czymś innym, więc zobaczmy sobie, jak to zostanie zaprezentowane w tym zwiastunie.
Okej.
Gotowa?
Gotowa?
3, 2, 1, start.
Hey! What's your name? Aaron. Tiff.
So you're Mac, right?
One mają nawet takie same fryzury.
So you're the first paperboy around here who wasn't
Jak w komiksie?
A boy? You must be the Brandman kid.
KJ.
My dad says you people own everything.
You people?
She's new. All right, Big Mac. Let's go. I'm not gonna, like, bite you or something. What is that?
Why does the sky look like that?
Move, move, move! Let's get out of here!
Hey! Who's there?
What are you doing in my house?
What are you doing in my house?
I live here.
No, I live here.
That's her.
Holy shit. This is a psychotic break.
O to w tym chodzi.
12-year-old version of yourself broke into your house with her punk friends?
If that really is future you, maybe she can call someone.
Who's she gonna call? Time travel 911?
Do you want to call 911?
Oh, good Lord, there are future robots.
We need help. I might know someone.
You girls traveled out of your time. That's a capital offense. You're targets now.
It's nice knowing you, I guess.
We can't just give up.
You don't know who you're about to become.
Future me will know how to get us home.
You have no idea what's at stake here.
Yeah, it's the fate of humanity. I get it.
This right here is the end of the universe.
We're paper girls, so we stick together.
You know, future you is not all that bad.
No.
She did give you that rad shirt, which says dumb on it.
I nawet to aż tak źle realizacyjnie nie wygląda, bym powiedział.
Znaczy powiem ci, że wygląda to bardzo fajnie.
Mhm. Co myślisz o tym, jako osoba, która nie czytała komiks i która dość jakby... Znaczy wiesz co, powiem ci szczerze, że ja odnośnie fabuły dalszej części, znam założenia komiksu, ale jak będę oglądać ten serial, to nadal tak samo jak w przypadku chociażby Invincible, będę traktować to jako coś zupełnie odrębnego, tak? I co ty uważasz o tym?
Wiesz co, w ogóle wygląda to jak taka mieszanka trochę Ghostbusters ze Stranger Things i trochę z Kamalą, tak mi się skojarzyło, jeżeli chodzi o trochę kolory tego i taki trochę vibe.
Mhm.
Kurczę, to jest mega intrygujące i powiem ci, że no zdecydowanie jest to coś, co chciałabym zobaczyć.
Czy to będzie serial dla sierotek po Stranger Things? Ja wiem, że jeszcze piąty sezon przed nami, ale on za 3 <laughs> lata będzie.
Wiesz co, powiem ci, że tak. Ja w ogóle ufam produkcjom Amazona. Większość Amazon jednak mimo wszystko robi dobre rzeczy i nie można mu tego zarzucić, że robi coś po łebkach.
O, mhm.
Tam zawsze widać pieniądze i w tej produkcji też widać tą kasę.
Jasne, pod kątem... Chociaż wiesz, to ja bym to powiedział, że w zależności od tego, jaka production company się tym zajmuje, ale to akurat jakby wydaje mi się, że to może być jedna z tych udanych rzeczy, tylko boję się, żeby to nie było za bardzo sztampowe, bo widzisz, jak oglądasz ten zwiastun, to tak sobie myślisz, no nie ma tutaj niczego, czego wcześniej specjalnie nie było, czy w serialach, czy w jakichkolwiek innych dziełach kultury, ale czy w tej mieszance to może zadziała?
Myślę też, że tak. Ja ci powiem, że tutaj właśnie mamy trochę miks wszystkiego. To, co powiedziałam właśnie, Ghostbusters, Stranger Things, trochę Kamali, trochę, kurczę, czuję też takie, właśnie czuć tutaj komiksowość tego, o, tak bym powiedziała.
Mhm.
Że jeżeli nie wiedziałabym, że to jest na podstawie komiksu, to sprawdziłabym, czy to nie jest na podstawie komiksu.
Nie, powiem ci, że to, że ja już jestem zainteresowany tą marką, na pewno przyczyni się do tego, że raczej będę chciał to obejrzeć, szczególnie, że premiera już niedługo, bo 29 lipca i znaczy wiadomo, to się wpasuje na pewno w ten trochę target dla ludzi, którzy lubią właśnie takie trochę rzeczy z pogranicza teen dramy, fantasy, rzeczy supernaturalnych. Tutaj mamy mniej takich właśnie creepy, strasznych klimatów, bardziej mamy więcej takiego fantasy i futuryzmu, co nie?
I takiej zagadki. Tutaj czuć też zagadkę, więc to jest spoko.
Tak, tak. Więc hej, może to zadziała, czemu nie? Stwierdziłem, okej, zróbmy reakcję na ten zwiastun, bo całkiem możliwe, że ten serial się przyjmie, ponieważ komiks, nie wiem, czy czy był ogromnie popularny, ale wiem, że jak na serię, które wydaje Image, to było o tym dosyć głośno wtedy, kiedy wychodził oryginalnie.
Znaczy tak, bo ja wtedy też o nim słyszałam, jakoś tak nie wpadło mi, żeby go kupić, ale też o nim słyszałam, więc no...
Trochę załapał się trochę na fali Stranger Things. <laughs>
Chyba tak, bo to był podobny okres, co nie?
Tak, więc trochę to i nie spodziewałem się, że tak szybko, to czy tak szybko, mamy 2022 rok, więc to wcale nie zajęło aż tak mało czasu, ale mamy serial na podstawie tego komiksu i czy Amazon tutaj dowiezie? <laughs> Czy jakbym miał żartować za 49 zł rocznie, to szkoda, to wszystko dowozi.
Zobaczymy.
<laughs> Za darmo to i sól słodka. Dobrze, <laughs> przepraszam, przepraszam. Dzisiaj już mam strasznie głupkowaty humor. Dajcie nam znać w komentarzach, co wy uważacie o tym zwiastunie. Albo tutaj, ale nie tylko.
Zapraszamy też na naszego Discorda, gdzie na kanale Hypometr możecie zostawić swoją ocenę.
Tak. Zapraszamy po więcej reakcji i innych filmów na tym kanale. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.
Pa!